Cześć wszystkim, z tej strony Paula, witam Was serdecznie w kolejnym odcinku z Alicji Online. Dzisiaj, moi drodzy, następne źrebaczki, bo nic tutaj za bardzo nie zostało dodane. Jakieś fryzurki. Aha, sezon 18. To coś z sezonami. Okej. Chyba uciekł sezon, że tak powiem. Dobra, czy w tym sklepie się coś tutaj zmieniło? Podać fryzury. Pewnie chodzi o te nowe kolory, więc jak kogoś interesuje, to zapraszam. Ok, i lecimy sobie na hodowlę. Co tu jest nowego? Tak, ładny. No nic ciekawego. I dzisiaj, moi drodzy, weźmiemy sobie Tamirę i będziemy sobie próbować ją troszkę poprawić, bo ma 10. level. I chciałabym z czarną grzywą najlepiej Carly Combo. Ja nawet znalazłam takiego konia. Mamy 18 minut tylko. No to lecimy z breedem. Dobra, 25 tysięcy, no to jakoś bardzo nie zbiednieje, tak? Zobaczymy, czy to będzie miał sens, płacenie tyle za konia. Ja mam nadzieję, że tak. Ten koń jest niższy, bo ta Tamira jest po prostu ogromna. I pierwsze co, no to oczywiście szampan Sabino. Bez tej maści, no nie da się. Nie da się breedu <laughs> zrobić bez tej maści. Dobra, ale jestem ciekawa, jaki wyszedł, w sensie grzywa na przykład. Zobaczymy, czy ten konik ma dobre geny. No. Ujdzie, ujdzie. Ale my chcemy karego frame. No i lecisz, Tamirka, postaraj się. O, Tamira i Silver, ale ładne imionka mają. No i nice. No i karty. To nie nice, już nie nice. O, 4000. Spoko. Przynajmniej mi się troszeczkę zwróciło. I jeszcze raz. I teraz chyba będzie źrebak. Nie jestem pewna, zaznaczam. Ale być może będzie źrebaczek. I co to będzie? Nie, złote karty. O, 200 klejnotów. No to nie obrażę się. Nie obrażę się. Klejnoty zawsze się przydadzą, szczególnie do miejsc na konie. Boże, jak ja bym chciała, żeby dodali na przykład następną jakąś nową maść i do tego dwa nowe sloty. No i mamy, zobaczcie, moi drodzy, za trzecim albo czwartym razem, nie liczyłam, i 176. No to nice. Nelly. O, Asterix. Nie, on się musi nazywać Asterix.
Błagam, bądź piękny. Tu jest Tamirka. Tam coś stoi. Nie, on ma krótką grzywę. Dlaczego mi to zrobiłeś? Masz falowany ogon. Nie możesz się z Tamirą zamienić? Koń. Masz plus 8. Weź no się z Tamirą zamień, co? Bo ona ma prosty ogonek, a falowaną <laughs> grzywę. A ty masz średnią grzywę i falowany ogonek. Dobra, pasowałoby tu coś wyrzucić. Okserka nie. To może tego pioruna, co? Myślę, że Stella chyba mi się bardziej podoba. No. Chyba tak. Dobra, przesiadamy się. Możemy się przesiąść na alfę w sumie. No, możemy się przesiąść na alfę, to piorun sobie idzie. Zawsze możemy sobie te konie przywrócić. Jest taka opcja, więc możemy sobie z tego korzystać. No to co z tym Asterixem? Może z tym Asterixem sobie spróbujemy. Bo w sumie, jak on ma już takie geny podrobione troszkę i przez Tamirę, i przez tego Silvera, ale znowu level malutki, to ja nie wiem, czy te konie nie będą wychodzić znowu jakiś piąty, szósty level, więc zobaczymy. Może się uda, moi drodzy, może się uda. I będzie miał lepsze geny ten koń niż po Tamirze. Nie? Okej, ten target też jest spoko, ale ten jest Carly Combo, dlatego coś mnie ciągnie do tego konia po prostu, no. No, dajesz. No, dajcie jeszcze jednego, przecież to nie jest takie trudne. Taka ładna maść, jeszcze z czarną grzywą, no dajcie, no. To jest kropek, trochę wam się pomyliło. To jest kropcio. Siódmy. No to nie jest tak źle. Tiana. I ładne imię. Okej. No to co, może z tym sobie spróbujemy? Chociaż ten ma troszkę mniej punktów na tą kontrolę. Ale ma falowaną grzywę chociaż. Chociaż tyle. To myślę, że mogłoby być nawet takie zdrowe połączenie. Znowu 200 klejnotów, Boże kochany. Na tym breedzie to ja sobie więcej klejnotów zbiorę <laughs> niż źrebaków.
No, dawaj Silverek, wierzę w ciebie, ty jesteś dobry koń, drogi koń. No dajesz. No nie o to mi chodziło. Ej, ale te levele wcale nie są takie najgorsze. Siódme poziomy wychodzą. Nie jest źle. Ojej. Ojej, jej, jej. Jakby był karliką, potem go zostawiła. No, może będzie źrebak, bo tak troszkę się tam zacięło. Może będzie źrebaczek. O! I bonus nam wskoczy następnym razem. Nie. O źrebaku to ja sobie mogę pomarzyć. Nie wiem, raczej nie będzie. To 15% to szczerze mówiąc rzadko kiedy cokolwiek daje. Naprawdę. No właśnie. No właśnie. To mamy jeszcze takiego i takiego zwykłego. No mnie coś do niego ciągnie, wiecie? Co prawda on będzie dawał więcej kart niż to będzie warte, ale jest ładny. Ale jest ładny. Przede wszystkim Carly Combo. Z czarną grzywą. No dajesz, postaraj się trochę, no. Werek. Albo Asterix, nie wiem. A będzie miał ten źrebek dziwny <laughs> rodowód. No ale dobra, nie czepiajmy się szczegółów. Tak, nasze konie w Alicji są albo klaczami, albo ogierami, w zależności od tego, czego potrzebujemy. To też jest spoko. Bo jakby był jeszcze podział na klaczy i ogiery, to ja nie wiem, czy coś by z tego <laughs> wyszło. I tak ciężko się robi maści. Naprawdę. Ale odkryłam swoje nowe hobby, wiecie? Jak zaczęłam grać w Alicję. W ogóle jak zobaczyłam na YouTubie, gdzieś mi tam przez przypadek wyskoczył film chyba Atakamy. Właśnie z Alicją i mówię, kurde, jaka fajna gra. I zaczęłam sobie grać i tak wiecie, i odkryłam swoje nowe hobby. <laughs> Robienie źrebaczków. No, jedziemy. Jedziemy. No. I nie wiem, czy będzie źrebak. Nie mam pojęcia. Miejmy nadzieję, że tak. I miejmy nadzieję, że taki, jaki chcę. Please. Błagam. U? Z szarą? Nie! Nie, nie zgadzam się. I będzie miał ósmy. A to nawet lepiej. Nie zgadzam się.
Gitara. Okej, no to spójrzmy sobie, co nam tutaj wyszło. Czy on gdzieś tu stoi? Nie, tu jest ten, tu jest... A tu stoi. O Jezu, kochany. No taki sam wyszedł, koń. No coś ty zrobił. Średnia. Średnia. Długie falowany, długi falowany żarłok, a tu ciekawski. Mistrzu, bądź ostrożny, kiedy używasz magii. Ej, fajne, tego jeszcze nie widziałam. Na końcu tęczy znajduje się skarb. To już widziałam. Ten ma 90, ten ma 88. Ale zobaczcie, jak tu równiutko jest po 20. Jakie to jest nice. O, ten ma równiutko 21. No nie mogę. No. A więc wyszły nam dwa. No niestety więcej slotów, moi drodzy, to ja już nie mam. Więc już nie mamy co breedować. No, przynajmniej troszkę sobie zarobię. A przynajmniej odkuję się za te źrebaczki. No ale dobra. Taki króciusieńki filmik na niedzielę. Proszę bardzo, mam nadzieję, że Wam się podobało, bo mi się podobało. Ja bardzo lubię robić źrebaczki. I nawet nie wyszły takie tragiczne. Coś zarobią, mają falowane ogonki. Więc nice. A więc na dzisiaj to już wszystko. Mam nadzieję, że Wam się podobało. Trzymajcie się i cześć!